Dominiku, z przykrością muszę stwierdzić, że twoja ewidentna indolencja intelektualna nie obliguje do prowadzenia merytorycznych konwersacji, ponieważ zauważyłam u ciebie brak elementarnego wychowania połączonego z zanikiem wszelkich konwenansów towarzyskich.
Patrycjo, nie stoisz w brodziku moich potrzeb intelektualnych, co koliduje z moją wysublimowaną wiedzą.
Nie pozostaje mi nic innego, jak ogłosić kolejną kategorię, a będą to ontyczno-semantyczne efekty specjalne.
Nominowane klasy. Klasa trzecia A.
Nominowani za poznanie istoty bytu według angielskich filozofów.
Oczywiście, że C. Jak widać.
Klasa trzecia C jest nominowana za to, że jako jedyna klasa zrozumiała tytuł nominacji.
Mówiłem, że klasa trzecia A.
Nominowani za poznanie istoty bytu według angielskich filozofów.
Oraz klasa trzecia IB.
Nominowani za osobiste przeżywanie mitu Thanatosa w toku swojej edukacji. Nagrodę w kategorii ontyczno-semantyczne efekty specjalne wręczy Dracula i jego świta, nasi goście z Transylwanii.
Fani w dziwny sposób zniknęli.
Tak, ta kategoria jest bardzo bliska mojemu sercu, które nie bije już od dawna. I ktokolwiek wygra, powiem tylko jedno. Niech żyje dychotomia.
Poproszę o kopertę. Mamy coraz mniej czasu, żeby było świta. Ale to są chyba jakieś żarty. W kategorii ontyczno-semantyczne efekty specjalne za umiejętne budowanie efektów specjalnych pozwalających na uzasadnienie odwiecznej kwestii dwoistości substancjalnej człowieka, za bogaty wachlarz znaków semantycznych, czytaj odpowiedni wzrok, które pozwalają stwierdzić obecność bytu w określonej przestrzeni przy jednoczesnej jego wędrówce w nieznane, myślę o piątkowo-sobotnim wieczorze, za efektowną sztukę maskowania wiedzy i niewiedzy, za filozoficzną zdolność zadawania pytań dlaczego, gdy już padła odpowiedź nie wiem, zanim padło pytanie.
Za efekty specjalne w wyrażaniu niewyrażalnego. Ale proszę nie robić zdjęć, to i tak nie wyjdą. Nagrodę otrzymuje klasa
W końcu jakaś niespodzianka.
trzecia C.
Po odbiór nagrody zapraszamy kierownika ochrony, pana Mariusza Jakimowicza.
Ja też się spodziewałem. Mam już jedną, dwie. Więc tak, po pierwsze nie zrozumiałem uzasadnienia kategorii. Nie zrozumiałem kategorii. Nie zrozumiałem inscenizacji. A ponieważ nie zrozumiałem, a muszę coś powiedzieć, to muszę coś wymyśleć. Zaczniemy tak. Od najdawniejszych czasów, gdy ludzie nie znali słowa książka i uniwersalizm, już w formie sztuki wyrażali swoje emocje. I również ja, poruszony sztuką, która miała miejsce rok temu, odwołam się do tego, mówiąc prosto z serca. Czytając. Rozłączeni, lecz jedno o drugim pamięta. Pomiędzy nami a biały gołąb smutku lata pomiędzy Mileną Adamczewską, która ukończyła szkołę średnią, Pawłem Bartkowskim, który ukończył szkołę średnią, Michałem Bąkowskim, który ukończył szkołę średnią, Martynie Buczkowskiej, która kończyła szkołę średnią, Małgorzacie Cibor, która ukończyła szkołę średnią, Agnieszce Cibor, Małgorzacie Bujniewicz, która ukończyła szkołę średnią, Marcie Cyfra, która ukończyła szkołę średnią, Asi Flisek, która ukończyła szkołę średnią, Krzyśkowi Forysiakowi, który kończył szkołę średnią, Kasi Furmaniak, która kończyła szkołę średnią, Kasi Grabowskiej, która ukończyła szkołę średnią, Annie Graczyk, która ukończyła szkołę średnią, Janowi Kantakowi, który ukończył szkołę średnią, Paulinie Kotlarek, która kończyła szkołę średnią, Filipowi Kowalczykowi, który ukończył szkołę średnią, Mateuszowi Kowalczykowi, który ukończył szkołę średnią, Justynie Markowskiej, która kończyła szkołę średnią, Julii Masy, która kończyła szkołę średnią, Oli Mońko, która kończyła szkołę średnią, Darii Piotrowskiej, która kończyła szkołę średnią, Marcie Repkowskiej, która kończyła szkołę średnią, Bartoszowi Romantowskiemu, który kończył szkołę średnią, Agnieszce Rozumek, która kończyła szkołę średnią, Krzysiowi Sawickiemu, który kończył szkołę średnią, Natalii Sielskiej, która ukończyła szkołę średnią, Ewelinie Sikorze, która ukończyła szkołę średnią, Agacie Skupień, która ukończyła szkołę średnią, Urszuli Sojce, która ukończyła szkołę średnią, Arturowi Suligowskiemu, który ukończył szkołę średnią, Adamowi Szoce, który ukończył szkołę średnią, Ewie Szpakowskiej, która ukończyła szkołę średnią, Tamarze Wala, która ukończyła szkołę średnią, Kasi Wit, która ukończyła szkołę średnią, Mateuszowi Zdzińskiemu, który i Klaudii Kowalewskiej, która kończyła szkołę średnią. Niech biały gołąb smutku lata między nami.